Siemaneczko kochani, witam Was o poranku. Co prawda nie aż tak wczesnym jak zwykle, bo jest 8:04, ale tak polubiłam to wczesne nagrywanie, że dzisiaj również nawet jak nie muszę, to stwierdziłam, że przyjdę tutaj rano, nagram film i sprawdzimy sobie wszystkie produkty, które mam dzisiaj na stole, właśnie w takich warunkach po prostu całodniowych. I odwiedziłam wczoraj Sephorę. Udało mi się zakupić kilka nowości marki Rabanne Makeup. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki wypadają na tle innych sephorowych produktów oraz czy jakość jest adekwatna do cen, to koniecznie musicie ze mną zostać. Kupiłam i podkład, i korektor, i produkt do ust, również jakieś cienie do powiek, także będzie się działo, zaczynamy. I makijaż zaczniemy dzisiaj od podkładu oczywiście i celowo wybrałam się stacjonarnie do Sephory w Arkadii, ponieważ po prostu chciałam zobaczyć te kosmetyki na żywo i też mniej więcej dopasować sobie odcienie, bo online stwierdziłam, że troszeczkę nie chcę ryzykować tym razem, więc jeśli chodzi o podkład, to jest to Nudes Fresh Touch Foundation, który ma być podkładem rozświetlającym, nawilżającym do 24 godzin, z możliwością budowania krycia. No i wybrałam odcień 10C, czyli jeden z jaśniejszych, ale też nie najjaśniejszy, bo tam gama kolorystyczna jest dosyć bogata. To, co zauważyłam w trakcie robienia swatcha w Sephorze, to fakt, że podkład ma tendencję do ciemnienia. Także ja jestem, powiedzmy, po samoopalaczu, ale nakładałam go już z tydzień temu, więc jeszcze trochę go mam tutaj, szczególnie na dekolcie. Jeśli chodzi o twarz, to no już jest taka dziewicza, więc trzeba jej trochę ten kolor przywrócić, więc może nie będzie najgorzej. Także sprawdźmy sobie tego gagatka. Ostatnio Wam mówiłam, że ja już nie pamiętam, kiedy ostatnio podkład na mnie oksydował, no ale ten ewidentnie, mam nadzieję, że to też będzie tutaj widoczne na nagraniu, ma takie tendencje. Chociaż może, wiecie, testery rządzą się trochę swoimi prawami, ale nie, już to widać, zobaczcie. Widzicie? Ciemnieje. Na pierwszy rzut oka, tak jak widzicie, aplikuję go na razie opuszkami palców. Krycie jest naprawdę bardzo subtelne. To jest takie krycie, nawet powiedziałabym, może nawet delikatniejsze niż w L'Oreal True Match Nude. Takie wręcz przezroczyste. Dzisiaj swoją drogą, słuchajcie, będzie odsłuch nowej płyty Happy Set w takiej kawiarni, restauracji. Także postaram się na to wybrać dzisiaj, więc fajnie, gdyby ten makijaż faktycznie utrzymał się przez cały dzień. No bo to spotkanie jest jakoś chyba o 19 dopiero. No podkład Rabanne jest bardzo subtelny, co by nie powiedzieć, wręcz przeźroczysty. Ja postaram się nałożyć jeszcze jedną warstwę i robię to celowo, to znaczy, gdybym malowała się na co dzień, już bym to tak zostawiła. No i trochę maluję się na co dzień, natomiast mam do przetestowania też dosyć ciemną szminkę, która tak zobowiązuje i trochę narzuca vibe makijażu bardziej wieczorowego, więc chciałabym, żeby buzia wyglądała tak, wiecie, właśnie bardziej porcelanowo do tej pomadki, a żeby nie przebijały się na twarzy jakieś właśnie popękane naczynka i niedoskonałości. Muszę koniecznie też tutaj delikatnie smyrnąć również szyję. I wiecie co? Ja mam wrażenie, że ten podkład chyba najlepiej by wyglądał, gdybym go rozprowadzała tylko opuszkami palców, bo mam wrażenie, że gąbeczka totalnie pochłania jakiekolwiek z niego krycie. Także tak prezentują się dwie warstwy tego podkładu. Już trzeciej nie będę nakładać, bo nigdy tak nie robię, ale nadal jest bardzo subtelnie. Przejdźmy więc do korektora. Na stronie internetowej jakoś tego korektora nie widziałam. Myślałam, że nie istnieje coś takiego, ale całe szczęście właśnie przeszłam się do Sephory. No i zauważyłam, że korektor jest i wybrałam go w odcieniu 3 i to ma być Every Wear Concealer. Rozświetlający concealer, też super nawilżający, ma rozświetlać przez 24 godziny i również mieć możliwe do budowania krycie. Także zobaczmy, mam nadzieję, że jednak to krycie będzie troszeczkę mocniejsze niż w przypadku samego tego podkładu. I poprosiłam panią w Sephorze, żeby dobrała mi odpowiedni odcień do tego podkładu, więc to, co tutaj widzicie, zostało mi dobrane i myślę, że dobrane całkiem porządnie. On ma taki ładny, chłodny ton, jest totalnie neutralny, bym powiedziała. I w ogóle wiecie co, mam jakieś takie wrażenie, że ten podkład nawilżający tak trochę jakby podrażnia mi buzię, w sensie ja go czuję na twarzy, czuję jakby tak, wiecie, parował, czuję, jak mnie tak lekko piecze i mam wrażenie też, że buzia mi się lekko zarumieniła, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakaś, wiecie, reakcja alergiczna i że to tylko chwilowe. Bardzo leciutkie są te produkty. Korektor również, chociaż jeśli chodzi o korektor, to myślę, że będę z niego chętniej korzystać niż z podkładu, bo podoba mi się taka rozświetlająca woalka, mokra woalka, jaką tworzy na twarzy. A ja też bardzo często na co dzień nawet nie stosuję korektora, przyznam wam się szczerze, tylko jakiś krem BB albo CC. Więc takie lekkie krycie w postaci właśnie korektora będzie i tak miłym dodatkiem. Ok, kochani, tak to się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że te produkty są turbo leciutkie na twarzy, właśnie takie mokre, jakbym nakładała na twarz bardzo lekkie kremy, takie wręcz wodniste. I może dlatego mam takie lekkie uczucie szczypania, bo pamiętam, że zawsze jak właśnie sięgałam po takie lżejsze konsystencje kremów, to one też dawały mi takie uczucie jakby wręcz wysuszania, wiecie, o co mi chodzi. Mimo tego, że buzia mi się dosyć mocno świeci takim blaskiem, jakbym niemalże umyła ją dopiero bezpośrednio pod wodą i nadal była mokra. No ale nie wiem, jakieś takie to krycie jest bardzo, bardzo subtelne. Wydaje mi się, że głównie dla takich idealnych porcelanowych cer, bo nawet moja, słuchajcie, no nie wygląda na 100% swoich możliwości w tym momencie.
Ale dajmy temu jeszcze szansę, przejdźmy do kolejnego produktu i to jest taka paletka różów do policzków. Dokładnie to się nazywa Mini Blushy Palette. Ja wybrałam Feel the Heat i tutaj mamy taki jakby cieplejszy róż i coś na kształt rozświetlacza bronzera. To znaczy na rozświetlacz dla mnie to będzie na pewno za ciemne, także postaram się użyć tego w inny sposób. Paletka mega urocza, zobaczcie, jaka jest śliczna, ale będzie się palcować. Trochę kojarzy mi się z takimi piórnikami metalowymi ze szkoły. A w środku mamy, słuchajcie, coś takiego. Czy to jest kremowe, czy to jest prasowane? Wydawało mi się w Sephorze, że to są kremowe produkty. Tak, Balm to Skin Tinted Blush, ale powiem Wam, że tutaj w opakowaniu wygląda to jak produkt prasowany. No ale wciskam palucha i sprawdzamy. Tak, to jest chyba krem, ale taki bardzo, bardzo mocno zbity. Uuu, ale róż jest piękny! Ale się cieszę, że go wzięłam. No ten kolor będzie dla mnie idealny. Korzystam z takiego bardzo ładnego też brzoskwiniowego różu z Maybelline, ale on jest właśnie taki półprzeźroczysty i mam wrażenie, że troszeczkę ginie mi na twarzy już po przypudrowaniu, więc coś takiego jak najbardziej mi się przyda do wzmacniania tego efektu Maybelline. Wiecie co, ten produkt jest na tyle mały, te tutaj kółeczka są na tyle małe, że sobie nie wyobrażam trochę wkładać tutaj pędzla czy gąbeczki, dlatego właśnie posiłkuję się paluchem. No ale sprawdźmy ten bronzer i jeśli chodzi o bronzer, to chyba będę musiała go <laughs> troszeczkę chyba doklepać gąbeczką, chociaż spróbujmy zrobić to najpierw palcem. I on ma w sobie jakby takie złote drobinki. No konsystencja jest jak najbardziej przyjazna opuszkom palców. Delikatnie tylko doklepię gąbeczką dla formalności, ale póki co każdy z tych produktów mógłby być aplikowany bez korzystania ani z pędzla, ani z gąbki, po prostu korzystając tylko z własnych rąk. Troszeczkę tego bronzera nałożę też od razu tutaj na powiekę. W międzyczasie na szybko zrobiłam sobie makijaż brwi i teraz przypudruję twarz i użyję znowu pudru Stars from the Stars. Wiem, że w temacie akurat tym konkretnym jestem trochę nudna, ale myślę, że tutaj fajnie może mi się sprawdzić właśnie ten Over About Nature, dlatego że no dosyć mocno się świeca. Chciałabym ten makijaż na tyle, wiecie, <laughs> zmatowić, żeby ten mat faktycznie był w stanie mi fajnie przetrwać do wieczora. Znaczy on nie będzie i tak taki turbomatowy, ale nie chcę po prostu musieć poprawiać makijażu w ciągu dnia. Nie chcę też świecić się jak patelnia, a to jest puder, który przepięknie matuje i wygładza pory. Ok, kochani, make-up twarzy mogę uznać za na razie skończony, więc przejdźmy do oczu. Tutaj mam taką paletkę dwóch cieni. Zastanawiałam się nad czwórką, ale spośród tamtych czwórek cieniowych no nie bardzo byłam w stanie trafić na coś, co tak w 100% będzie mnie satysfakcjonowało. Więc stwierdziłam, że pójdę w drugą stronę, w coś ciekawego, czyli mam tutaj taki duet, to jest mini palette All Lights on Me, gdzie mamy cień błyszczący oraz taką jakby wazelinę.
którą możemy sobie nałożyć pod cień albo na cień. Tak przynajmniej instruowała mnie po prostu pani w sklepie. Ok, to się otwiera troszeczkę inaczej niż paletkę z różami. O, i tak to wygląda w środku, czyli jest ta wazelinka i cień błyszczący i ten cień błyszczący też posłuży mi jako rozświetlacz dzisiaj. Tak to sobie zaplanowałam, widzicie. No wiadomo, że to nie jest, wiecie, typowy rozświetlacz, tylko nakładam cień na szczyt kości jarzmowych, ale myślę, że nawet w takiej sytuacji da to sobie radę i będzie to fajnie wyglądać. Nie ma dramatu w każdym razie, nie przyciemnia jakoś mocno, jest na tyle jasny, że jakoś tutaj będzie ze mną współpracował w tym temacie. I sprawdźmy tę wazelinę. Pani powiedziała, że ja mogę stosować ją jako bazę pod ten cień, więc chyba tak zrobię. Chyba zamiast nakładać wazelinę na błysk, no to po prostu zrobię to odwrotnie, bo obawiam się jednak, że wazelina nałożona na błysk może sprawić, że ten błysk stanie się taki, wiecie, jakby półmatowy, błyszczący, ale jak przez brudną szybę. Więc sprawdźmy, czy to ma sens w tej konfiguracji. Okej, ta wazelinka sprawia, że cień staje się bardziej gładki i trochę właśnie taki bardziej metaliczny, bardziej jak tafla. To samo zrobię z drugiej strony. Jeszcze może sobie, wiecie, troszeczkę wzmocnię jakimś cieniem innym oczywiście, bo nie mam żadnego matu. Trochę same kąciki zewnętrzne i pomaluję też dolną powiekę, żeby nie było tak nago totalnie. No ale mam dosyć ciemną szminkę, więc też nie chciałabym przesadzać z make-upem oczu dzisiaj. Ale to, słuchajcie, nawet ma sens o dziwo. Bałam się, że to będzie jakaś kraksa totalna, a wygląda to bardzo ładnie, więc też jakby dla mnie produkt do użytku. I pewnie Was nie zdziwi, jak Wam pokażę paletkę Stars from the Stars, bo właśnie ją wezmę sobie teraz w obroty i delikatnie zaznaczę tutaj załamanie. Bardzo lubię tę paletkę i ona tutaj już nieraz uratowała mój film, kiedy potrzebowałam jakiegoś uzupełnienia makijażowego. Ta wazelina nawet jakoś nie wpływa na to, jak rozcierają mi się maty, także super! Ten sam cień nałożę też na dolnej powiece i troszeczkę tego ciemniejszego brązu nałożę tutaj w samych zewnętrznych kącikach, aby wzmocnić ten makijaż delikatnie, bo chyba nie będę robić kresek dziś. Ok, kochani, w międzyczasie wytuszowałam rzęsy, wyciągnęłam sobie wewnętrzne kąciki, na linię wodną nałożyłam beżową kredkę z Eveline. I tak prezentuje się make-up oczu. Jeśli chodzi o sam make-up oczu, to dla mnie jest poprawny, jak najbardziej akceptowalny i ten błyszczący cień na tej wazelinie sprawdza się super. Natomiast jeśli chodzi o makijaż twarzy, no to może wstrzymam się do podsumowania, ale kurczę, no nie wygląda to tak dobrze, jak mogłabym się tego spodziewać, jak na te pieniądze, które wczoraj w tej Sephorze zostawiłam. Ale podsumowanie za chwilkę, bo mam do przetestowania jeszcze pomadkę w takim bardzo ładnym, lekko wiśniowo-czerwonym kolorze. To jest odcień First Red Carpet 687. Jeszcze zastanawiałam się nad taką wręcz pomarańczową czerwienią, ale stwierdziłam, że no nie, no jesień się zbliża, potrzebuję czegoś trochę przygaszonego, ciemniejszego. I tak prezentuje się pomadka. Muszę przyznać, że opakowania tych produktów wyglądają naprawdę bardzo ładnie.
Chociaż ja nie lubię takich opakowań, które są lustrzanym odbiciem, bo wystarczy tego raz dotknąć i już nie będzie nigdy idealnie. I tak wygląda sam kolorek, to jest przecudowny, także nie mogę się doczekać, aż nałożymy ją na usta, więc robimy to po prostu. A, tylko powiem Wam, jakiego rodzaju jest to pomadka. To jest kremowa pomadka, bardzo wysoko napigmentowana i daje efekt mokrych ust. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywać przy tym wszystkim. Szczerze Wam przyznam, że sądziłam, że ona będzie miała troszeczkę bardziej wiśniowy kolor, a to po prostu taka bardzo głęboka, ale czerwień. Okej, moi drodzy, pomadka nałożona bez żadnej konturówki, także jestem ciekawa, czy nie będzie się rozpływać, rozjeżdżać. Jeśli chodzi o kolor, no to jest piękny. Na pewno nie mogę się tutaj przyczepić, jeśli chodzi o tonację, jest idealnie wyważona, jest nawet lekko, powiedziałabym, chłodna, więc na pewno będzie podbijać biel zębów. Mogłaby być albo trochę jaśniejsza, albo ciemniejsza, bo teraz jest taka głęboka i klasyczna po prostu, a ja bym może chciała czegoś trochę przegiętego. No ale jeśli chodzi o jaśniejsze, miałam z czego wybierać, jeśli chodzi o ciemniejsze, to już troszeczkę słabiej, bo no one się tam już różniły. Ciężko było taką głęboką czerwień winną i myślałam, że właśnie ta pomadka mi to zapewni tutaj, ale tak czy siak nie mam tutaj powodów do narzekania. Naprawdę ten kolor mi się podoba i też konsystencja tej pomadki bardzo przyjemna, mega mocno napigmentowana. Troszeczkę musiałam wspomóc się pędzelkiem, bo jako że nie korzystałam z konturówki, no to troszeczkę trudniej było mi tutaj na granicach sobie z nią poradzić, bo ma taki zaokrąglony kształt. Natomiast no, obyło się bez żadnej wpadki i mam nadzieję, że nie będzie przełazić na zęby. Póki co jest naprawdę okej. Dobra, moi drodzy, makijaż już prawie gotowy. Jeszcze do przetestowania mam coś takiego. To wygląda jak, wiecie, taka farba w sprayu, ale jest to Shimmer Bomb w takim złotym odcieniu. I to jest taki spray z brokatem, z drobinkami. Ja widziałam go w sklepie na takim swatchu, znaczy pani zrobiła mi swatch i swatch trochę bardziej różowego koloru. No i to wygląda ładnie, chociaż boję się, że ma szansę przyciemniać. Porządnie też tym wstrząsnę i zrobię to z takiej dosyć solidnej odległości. Bo już Wam pokazuję, jak to wygląda, kiedy psikniecie dosyć blisko. O, zobaczcie. To są takie drobinki. Trochę to wygląda jak samoopalacz do nóg, tyle że z brokatowymi drobinkami. Nawet nie wiem, czy Wy to widzicie tutaj, bo jest dosyć płaskie oświetlenie, ale o, na opuszkach palców widać bardziej, o co tutaj w tym chodzi. I w ogóle zobaczcie swoją drogą, jak szybko buzia mi się dzisiaj wyświeciła. Ja jeszcze nawet nie skończyłam nagrywać tego odcinka i nałożyłam puder gąbeczką, a już spod tego pudru przebija blask tego podkładu. Także no dziwnie, nie jestem do końca przekonana do takiego wykończenia. Mimo wszystko, <laughs> słuchajcie, zaryzykuję i z większej odległości psiknę się też tym sprayem po twarzy.
Okej, trochę nie widzę różnicy. <laughs> No ale lepiej nie widać zbyt dużej różnicy niż skończyć z czymś takim, bo to naprawdę zastyga szybko i już nic bym z tym później nie zrobiła. Także słuchajcie, makijaż gotowy, przejdźmy do podsumowania. I podsumowanie zacznijmy sobie od podkładu i korektora. Jeśli chodzi o korektor, przepiękny kolor, nawet ta konsystencja lekko przeźroczysta, wodnista mi tutaj nie przeszkadza, bo do dziennego, szybkiego makijażu jak najbardziej może mi się to sprawdzić. Jeśli zaś chodzi o podkład, nie wiem, to znaczy <laughs> nie wiem, o co chodzi, bo ja lubię lekkie podkłady, lubię nawet takie lekko przeźroczyste, natomiast tutaj trochę to wygląda na twarzy jak dosłownie taka woda i nie do końca jestem przekonana, czy to służy mojej skórze, bo ja do tej pory czuję takie jakby lekkie zasuszanie na twarzy, jakby ten podkład nadal mi z tej buzi parował i pozbywał mnie, wiecie, jakichś takich składników odżywczych z niej. Ja po prostu nie lubię lekkich formuł, jeśli chodzi o kremy, ale też jeśli chodzi o podkłady, no to podkład może być lekki, ale musi być nadal dosyć kremowy, nie może być wodnisty, a tutaj mamy do czynienia z taką właśnie lekko przeźroczystą wodą, co akurat w moim przypadku się nie sprawdza, tak samo jak na przykład nie sprawdzał mi się podkład True Match, ten klasyczny, właśnie przez to, że był za bardzo wodnisty i wręcz taki wysuszający dla mojej twarzy. Także nie wiem, czy będę wracać do tego podkładu, a kosztował mnie niemało, bo jakieś 175 zł. Z pozytywnych rzeczy to na pewno ta mini paletka różów do policzków, to znaczy to jest róż, a to bym określiła jako bronzer, ale na pewno będę z niej korzystać, zabieram ją do swojej takiej podręcznej kosmetyczki. Jest mała, fajna też w podróż, teraz na weekend wyjeżdżam, więc zabiorę ją ze sobą. Także naprawdę fajnie mi się to sprawdziło i jest to dosyć intensywne. Też te kremiki, w sensie formuła tych produktów jest kremowa, ale bardzo, bardzo mocno zbita. Także ten pigment też możemy sobie dobudowywać. To nie jest taka przeźroczystość jak w przypadku Maybelline, co ma oczywiście swoje plusy. Mam tutaj na myśli ten róż, ich najnowszy w formie tak trochę z aplikatorem jak błyszczyk, wiecie, o co mi chodzi. No ale tamten jest taki, powiedziałabym, bardzo subtelny, przeźroczysty właśnie i nadaje takie lekkie, subtelne muśnięcie tym kolorem, a tutaj mogę sobie to wzmocnić. I naprawdę w porządku uważam, że jest też ta mini paletka dwóch cienia, właściwie cienia i wazeliny. Ładnie to wygląda na powiece i też myślę, że będę z niej regularnie korzystać. Też zabiorę ją ze sobą na ten wyjazd najbliższy, ale również będę po prostu na co dzień w takiej mojej podręcznej kosmetyczce tę paletkę trzymać. No oczywiście możemy się kłócić, czy tutaj cena jest adekwatna do dwóch takich produkcików. Ja uważam, że nie, no ale wiecie, że jestem królową drogeryjnych produktów i uwielbiam tanie kosmetyki i nie lubię przepłacać, no ale czasami po prostu tak jest. Tak samo w przypadku, wiecie, nie wiem, drogich restauracji. Trudno pójść do drogiej restauracji i dziwić się z każdą potrawą, że była droga. Jeżeli jest względnie smaczna, to znaczy, wiecie, dostajemy to, czego się spodziewamy, To nie ma też co aż tak psioczyć na samą cenę. No i to się tyczy wszystkiego, no też odzieży, ubrań. Także tutaj po prostu wiemy, na co się piszemy i takie psioczenie na pieniądze, jeżeli coś się sprawdza, no wydaje mi się po prostu nieadekwatne. Także te dwa produkty, te dwie paletki w porządku, korektor w porządku. Jeśli chodzi o ten spray brokatowy, tutaj mam mieszane odczucia, w sensie to nie jest brokat, to jest no taka rajstopa w sprayu trochę. Muszę się tym spryskać jeszcze bezpośrednio po samoopalaczu, może spróbować musnąć tym nogi, no ale nie wiem, pryskanie twarzy z dużej odległości nie robi różnicy, to znaczy ja nie widzę, żeby cokolwiek się tutaj zmieniło. Pryskanie zaś twarzy z mniejszej odległości skończyłoby się tragedią. Także nie wiem, muszę ostrożnie z tym kosmetykiem, na pewno będę do niego jeszcze wracać i sprawdzać go w akcji, ale naprawdę trzeba uważać. Jeśli chodzi o pomadkę, ja już ją chwilę na sobie mam i zobaczcie, nic na zęby mi nie przełazi, mimo tego, że jest to formuła kremowa, błyszcząca, taka lustrzana, bardzo komfortowa, idealna w punkt konsystencja, piękny kolor i dzisiaj będę sobie w nim śmigać przez calutki dzień. I w ogóle fajnie, bo w Sephorze dostałam sobie też takie dwa małe prezenciki w postaci miniaturek tej samej pomadki. Także troszeczkę żałowałam, że nie wybrałam ostatecznie pomadki w innym kolorze, jak zorientowałam się, że tutaj mam dosłownie próbki tej samej pomadki, ale z drugiej strony po prostu będę sobie trzymać taką miniaturkę w torebce i nie będzie zajmowała zbyt dużo miejsca. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. No zobaczcie. Sweet. Także kochani, to wszystko na ten moment. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości, także do zobaczenia. Ok, kochani, wracam do Was. Jest godzina 23:01 i muszę Wam przyznać, że makijaż jest po poprawkach niestety, dlatego, że dzisiaj właśnie jechałam nie na koncert Happy Sad, tylko na takie odsłuchanie przedpremierowe ich płyty. No jak spojrzałam na siebie w lustrze, ja wiecie, nie jestem przyzwyczajona do tego, żeby nanosić jakiekolwiek poprawki makijażu w ciągu dnia, no ale spojrzałam na siebie w windzie i mówię, nie, tak być nie może. Tak strasznie świeciła mi się twarz, że musiałam się przypudrować pudrem prasowanym z Fenty Beauty. I zobaczcie, że mimo tego, że się przypudrowałam wtedy, tych kilka godzin temu, przed godziną 19, około godziny 18, to i tak znowu świecę się jak patelnia. Więc wyobraźcie sobie, jakbym wyglądała, gdybym się nie dopudrowała w międzyczasie. W ogóle podkładu nie ma już na brodzie, mimo tego, że się nie dotykałam. Też dziwnie wygląda na nosie. Jeśli chodzi o pomadkę, musiałam ją zmyć i nałożyć ponownie już na konturówkę, bo ona bez konturówki niestety ma tendencję do rozlewania się i ten kontur nie był taki ładny, nie mogłam nic zjeść, bo jak tylko cokolwiek zjadłam, a nawet napiłam się czegokolwiek, to zaraz zewnętrzne kąciki mi się rozpływały. Także powiem Wam szczerze, że mam trochę mieszane odczucia względem tej marki. Nie wiem, co o tym myśleć. Na pewno róże są fajne i będę z nich korzystać. Korektor również ze mną zostaje i ten cień Tutaj fajnie się utrzymał i powiem Wam, że nawet się nie zebrał pomimo tej tłustszej wazeliny pod spodem. Ale zarówno podkład, jak i ta pomadka, pomimo bardzo ładnego koloru, no nie do końca dały sobie te produkty radę, niestety. Także jest to taki połowicznie dobry test. Na pewno nie mogę powiedzieć, że te kosmetyki są jakkolwiek, wiecie, odkrywcze, przełamujące jakieś schematy, przynajmniej te, które ja wybrałam. Oczywiście mogłabym wybrać jakąś trochę bardziej odstrzeloną paletkę czterech cieni w jakichś metalicznych kolorach niebieskiego i zielonego. No ale nie przemawiały do mnie te kolory. One były takie, wiecie, trochę wybiegowe, high fashion i to były takie paletki, z których bym skorzystała raz, maksymalnie dwa razy w życiu. Także też starałam się dobierać te produkty na tyle rozsądnie, żeby móc faktycznie z nich sobie pokorzystać. No ale jeśli chodzi o podkład, no to on psuł mi vibe dzisiejszego makijażu. Ja się źle czuję w aż tak wyświeconym make-upie i w takim jakimś półprzeźroczystym podkładzie, który, no nie wiem, uważam, że słuchajcie, ten krem CC z Nivea, który Wam tutaj pokazywałam, wyglądał po całym dniu w pracy. Dzisiaj nie byłam w pracy, co prawda latałam, montowałam odcinek w międzyczasie, no ale wiecie, po całym dniu w pracy jeszcze dłużej miałam nawet ten krem CC Nivea tutaj na teście i on mimo tego przeźroczystego krycia wyglądał znacznie lepiej po całym dniu niż to, co mam teraz na twarzy. Także kurczę, jestem trochę zawiedziona, nie wiem, co Wy o tym myślicie, no ale gdybym wiedziała, że tak jest, to zastanowiłabym się, czy na pewno chcę robić test tej marki. Chociaż wiecie, no robię go dla Was też, żebyście mieli pojęcie, z czym mamy tutaj do czynienia. Ale gdybym na przykład nie robiła żadnych testów i wiedziałabym, jak mniej więcej działają te produkty, to raczej bym się na nie nie napalała i nie biegłabym tak do Sephory po to, żeby je kupić. Także to wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę, ściskam i oczywiście do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziolki, pa, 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 pa.